Oprócz zapasów mamy należności krótkoterminowe. Są to te należności, które dotyczą przede wszystkim dostaw i usług, czyli z tytułu dostaw i usług niezależnie od terminu wymagalności tych należności, a także innych tytułów niezaliczonych do aktywów finansowych o okresie wymagalności krótszym niż dwanaście miesięcy. Konkretnie zaliczamy do nich, tak jak wspomniałam, należności od odbiorców z tytułu dostaw, niezależnie od terminu wymagalności, czyli nawet jeżeli podamy termin na fakturze, co rzadko się zdarza, ale powiedzmy, że może przy bardzo dużej dostawie zdarzyć się termin wymagalności powiedzmy trzynaście czternaście miesięcy. W takim wypadku taką należność również zaliczylibyśmy do należności krótkoterminowych, jeżeli dotyczy dostawy towarów czy świadczenia usług, czyli naszej podstawowej działalności. Oprócz tego mamy należności z tytułu podatków, dotacji, z tytułu ubezpieczeń czy należności od pracowników. To są te należności, których termin wymagalności jest z reguły mniejszy niż dwanaście miesięcy, bo podatki czy ubezpieczenia czy należności wobec pracowników są wymagalne z reguły w ciągu trzydziestu dni od momentu powstania takiego zobowiązania. Kiedy powstaje, oczywiście powiem Wam nieco później, w tych bardziej zaawansowanych wykładach. I oczywiście te należności, tak jak i należności długoterminowe, dzielimy na te, które związane są z jednostkami powiązanymi i te należności, które mamy od jednostek, w których mamy zaangażowanie w kapitale i od pozostałych jednostek. Czyli omówiliśmy zapasy, należności krótkoterminowe. Kolejna pozycja to inwestycje krótkoterminowe, czyli znów aktywa finansowe, które są płatne, wymagalne lub przeznaczone do zbycia w ciągu dwunastu miesięcy od dnia bilansowego. I do inwestycji krótkoterminowych zaliczamy między innymi akcje, udziały, papiery wartościowe i udzielone pożyczki, jeżeli są płatne czy wymagalne, bądź planujemy je zbyć w okresie krótszym niż dwanaście miesięcy. I są znów prezentowane w podziale na inwestycje w jednostkach powiązanych oraz w pozostałych jednostkach. Dlaczego tu nie ma podziału jeszcze na inwestycje w jednostkach, w których mamy zaangażowanie w kapitale? Bo jeżeli mamy zaangażowanie w kapitale, to to zaangażowanie w kapitale, czyli te udziały czy akcje, które posiadamy, są w celu kontroli tej jednostki, czyli wykazywane by były w inwestycjach długoterminowych. Stąd tutaj już na tego podziału na te jednostki, w których mamy zaangażowanie w kapitale, nie ma. Wśród inwestycji krótkoterminowych, co warto zauważyć, wykazujemy również na przykład środki pieniężne na rachunku bankowym, czy gotówkę w kasie, weksle, czeki obce i tak dalej. Czyli, czyli podsumowując, do tej pozycji bilansu, czyli do inwestycji krótkoterminowych, zaliczamy akcje, udziały, papiery wartościowe czy pożyczki, które są wymagalne w okresie krótszym niż dwanaście miesięcy, a także środki pieniężne i ich powiedzmy ekwiwalenty, czyli weksle, czeki i tak dalej.